Cześć wszystkim, dzień dobry. Dzisiaj taki zmiana trochę kadru, widok na moje patio. Dzisiaj troszeczkę zachmurzone niebo i... ale takie piękne chmury, zobaczcie. Piękne chmury, które tworzą taki fajny pattern, taką falkę. Dzień dobry, dzień dobry, czy ktoś tam jest ze mną? Chwilkę poczekam. Cześć Marcin. Powiem dzisiaj, co w gwiazdach na dzisiaj, a dzisiaj się dzieje. Dzisiaj się dzieje, można to już było, hej, hej, można to już było odczuwać wczoraj, można to będzie jeszcze odczuwać przez chwilę, bo generalnie wszystkie aspekty, które, o których Wam opowiadam i które mam opisane w astrokalendarzu, one działają mniej więcej plus minus dwa dni. Czyli jeżeli coś jest wpisane dzisiaj, na poniedziałek, no to to mogło się objawić już trochę wcześniej, może się jeszcze troszeczkę też ten aspekt e, być odczuwalny jeszcze później, także to nie jest tak, że tylko dzisiaj jest ta energia, ale już wczoraj i jeszcze e, też będzie pewnie przez chwilę e, mo- można, będzie można ją odczuć, także e, powiem wam, powiem wam, jaka to energia dzisiaj, bo ja już ją wczoraj odczułam. Powiem wam, że e, zaraz pokażę, co tutaj się działo z Księgą Symboli, ale wczoraj do pierwszej w nocy nad nią siedziałam, więc było kreatywnie. I właśnie taka dzisiaj energia. E, energia kreatywności. Wenus, kwadratura Neptun, Słońce, koniunkcja Merkury. Czyli taki bardzo aktywny umysłowo dzień, bardzo też taki twórczy e, i taki płodny, że można dzisiaj naprawdę e, wiele rzeczy sobie uświadomić. Można wiele rzeczy, jeśli na przykład ktoś pisze książkę, to zachęcam, żeby, żeby dzisiaj się tym zająć, bo można naprawdę swoje myśli jasno przelać na papier albo je wyrazić, albo w rozmowie, czy e, gdzieś tam na filmie, co kto jakby tworzy, ewentualnie e, no po prostu będzie się dzisiaj nam e, dobrze myślało, dobrze gadało, e, będzie ta świadomość taka e, tych myśli, e, jasność, mogą być nowe pomysły, albo coś, jakie, jakieś oświecenie. E, także e, fajny dzień, jeżeli chodzi o e, bystrość i e, taką sprawność intelektualną. Natomiast jeszcze e, ten drugi aspekt, który też dzisiaj jest, e, pobudzi do kreacji, pobudzi do marzeń. E, może to być związane z czymś na przykład właśnie takim, czego nie ma, a chcielibyśmy, żeby było, także fajnie jest sobie dzisiaj e, takie te marzenia skonkretyzować. E, może właśnie pozwolić sobie na to, żeby, żeby puścić wodze wyobraźni, e, zastanowić się, czego ja chcę, czego nie mam, ale, ale bardzo mi to by się przydało, <laughs> coś, czego właśnie, o czym marzę, tak? O czym marzę dzisiaj. Także ja sobie na przykład wczoraj już, już wypisałam swoje marzenia, wypisałam e, swoje wartości też takie, o które mi chodzi też przy okazji tej książki. I to jeszcze dzisiaj, jeszcze dzisiaj, ponieważ taki, taka intensywna energia, jeszcze dzisiaj e, księżyc zmieni znak z e, Panny na Wagę, czyli e, przez ostatnie dwa dni, e, nie wiem czy czuliście, dajcie znać czy czuliście, o cześć Sebastian, dajcie znać czy czuliście, że była taka energia porządkowania, e, układania, takiego segregowania. Ja to widziałam u siebie, dlatego właśnie posegregowałam informacje do książki, posprzątałam mieszkanie, <laughs> podokończałam różne rzeczy, które wcześniej mi jakby czekały na ten właśnie moment. Dajcie znać, czy odczuliście energię księżyca w Pannie. I generalnie taka energia księżyca sprawia, że mamy ochotę to zrobić, żeby poczuć się lepiej. Także to nam sprawia jakieś takie poczucie komfortu, e, spełnienia e, emocjonalnego, coś, co fajnie jest zrobić, żeby się właśnie tak do, doenergetyzować. Więc kończymy sprzątanie, <laughs> jeżeli chodzi o księżyc, i zaczynamy księżyc w Wadze od dziewiątej dzisiaj rano. Wchodzimy w tematy relacyjne. Coś tutaj patrzę na czacie, czy piszecie. Marcin pisze, tak, tak, chyba nawet od piątku. Od piątku, no mogło być już od piątku, aczkolwiek księżyc Pannie od soboty, ale fajnie, fajnie, że zauważyłeś. E, czyli te, teraz co? Teraz księżyc w Wadze i możemy właśnie dobrze się poczuć e, na przykład właśnie w kontaktach z innymi, w relacjach. Może w tych relacjach jest potrzeba wyjaśnienia czegoś, porozmawiania, albo w ogóle mamy ochotę z innymi porozmawiać, z innymi na przykład wejść może w jakąś współpracę, w, w tym, albo w tej współpracy właśnie wyjaśnić coś, porozm- po, poplanować, pogadać. Także te relacje przez następne dwa i pół dnia będą nam sprawiały przyjemność, tak, tak myślę, i będziemy chcieli właśnie z innymi ludźmi się łączyć. Także, także relacje od teraz. No i co? I właściwie dzisiaj na tyle. To jest taka energia na dziś. Chciałam jeszcze Wam pokazać, co ja zrobiłam, co ja do, e, wczoraj do pierwszej w nocy robiłam. Także nie wiem, niektórzy może już słyszeli. E, tutaj tworzymy z Moniką Księgę Symboli Kosmicznych. Mogę Wam powie- pokazać trochę przedpremierowo, co tutaj się znalazło, bo to są, bo to jest taki, mm, taki prototyp. I tutaj układam sobie informacje. E, także przedpremierowo trochę, trochę treści stąd. E, będą, będą, e, ba-, no wiecie co, powiem Wam, że zaznaczyłam te treści, które mają być i wyszło mi tyle. Już teraz wyszło tyle. E, także całkiem sporo.
No, tutaj trochę migawek, co tu się dzieje, powklejane rzeczy. Ja już zaczęłam pisać e, wstęp. Aha, pokażę Wam, wiecie co, mandalę, którą właśnie e, ostatnio z Moniką żeśmy na live'ie na Myinigo Wam poleciły i chciałam Was zachęcić do kolorowania tych mandali, bo umieścimy je w książce. Będzie galeria, także mandala, która była na zeszły tydzień, to jest właśnie ta, Feeling Yourself. I tu na dole po drugiej stronie będzie galeria tych mandali, które nam przyślecie. Oczywiście wybierzemy te, e, te które będziemy chciały umieścić, no powiem szczerze. Także konkurs na, e, na mandale. Cześć Rafał. E, I więc zachęcam Was do, do kolorowania tych mandali, nie dość to fajne ćwiczenie jest, to jeszcze będzie możliwość zaistnieć w książce. No, także dajcie znać, czy Wam się podoba ten pomysł. W linku później w tym poście, napi- znaczy wkleję później linka do tego posta, jeżeli ktoś jeszcze nie znalazł. I, i życzę Wam cudownego, kreatywnego, spełnionego dzisiaj dnia. Wschodu dzisiaj nie widać, bo tu są chmury. Jeszcze raz Wam pokażę śmieszną falkę, która się tu stworzyła. Chyba wiecie co, to ona się zsynchronizowała z Księgą Symboli, bo to dla mnie jest jakiś e, fraktal na niebie. Także wschodu słońca Wam dzisiaj niestety nie pokażę, ale pokazuję Wam piękne niebo. Życzę Wam cudownego, cudownego dnia i do zobaczenia jutro. I jeszcze e, chciałam przypomnieć, że troszeczkę wcześniej te live'y, czyli około piątej, bo wstajemy coraz wcześniej. Także e, do zobaczenia jutro, trzymajcie się.